No i możemy przejść do następnej fazy już cieniowania takiego rozjaśniającego całkowicie. W tym celu używamy dwóch kolorów, tylko teraz bardzo Was proszę, uważajcie z bielami. Dlatego, że biel tytanowa, którą macie w pigmentach, ona jest bardzo ostrą bielą, bardzo mocną, więc trzeba sobie znaleźć taki kolor, który pozwoli nam na rozjaśnienie, ale nie będzie przesadą. W związku z tym używamy ochry czerwonej lub też któregoś z najbardziej żółtych kolorów jasnych, ale opieramy się na ochrach lub umbrach, bo może też być umbra złota, czasami występuje w kolorach. Robimy sobie kolor ten, który ostatnio cieniowaliśmy i do tego dodajemy bieli, ale tak bardzo oszczędnie. Musicie to wyczuć, dlatego że tego się nie da wyjaśnić ile, nie? Tam dokładnie 1 miligram. Nie ma takiej możliwości, to trzeba samemu jakby wyczuć, ale na pierwszy raz róbcie to bardzo oszczędnie. Spróbujcie troszeczkę na ikonie. Jeżeli będzie to ten kolor, który chcieliście i widzicie, że on jest ten. Nie ma to być super kontrastowy kolor. To nie są ostatnie bliki, które będziemy robić później dosyć ostrym, jasnym, tylko ostatnie rozjaśnienie, czyli takie jakby doprowadzenie do ładnej jasności tego koloru. I oczywiście to też jest znowu laserunek, czyli super rzadka farba. Ja to znowu pokażę, jak wytłumaczę. Super rzadka farba. Za każdym razem pędzelek otrzączamy i dopiero laserujemy bardzo delikatnie. Teraz musicie już być naprawdę super delikatni, ponieważ można przesadzić z tą bielą i potem to nieładnie będzie wyglądać. Ja spróbuję tutaj zacząć. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Ta biel nie ma nam super mocno czegoś zmienić, tylko ten laserunek ma doprowadzić jakby do końca te wszystkie części rozjaśnić mocniej. Ja nie wiem, czy to w kamerze widać. Ja troszeczkę użyję bielszego, żebyście widzieli. Zepsuję sobie troszkę ikonę, no ale to nic. I kreseczkami znowu wyprowadzamy te części, które są już końcówkami najjaśniejszych części. Patrzymy na przykład. Na przykładzie macie bardzo ładnie to pokazane. Jest taki cień biały i dopiero potem są to takie główne bliki. Mi się wydaje, że jeszcze mam za... Chociaż nie.
Troszeczkę mogę mieć jaśniejszy. Więc jeszcze rozjaśnię. Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję. Tu trzeba naprawdę z wyczuciem to kontrolować, żeby no, nie przesadzić z tą bielą, żeby ona nie była super mocna. Co kiedy przesadzimy na przykład z bielą, nie, że będzie ten, to laserujemy z powrotem tym kolorem poprzednim. Wtedy nam się to jakby połączy. O, teraz mam bardzo dobrą tą biel. I laserujemy te części, które powinny być bardzo jasne. Tak jak jest na przykładzie pokazane. Też musicie uważać na to, żeby za dużo nie w jednym miejscu, bo się rozmyje to nam. Tempera jest bardzo delikatna. Tu możemy leciutki tylko dać taki. I tym kolorem już możemy zaznaczyć tą część oku. Zauważcie, że ja jeszcze oka nie zrobiłem, dlatego że ono jest tak małe, że najpierw zrobię rozjaśnienie, a później zakończę je dopiero. I teraz uwaga z tym nosem. Nos jest w drugą stronę jasny, nie od tej strony, tylko od tej, dlatego że twarz jest przesunięta. I tutaj ta jasność nam wydobywa kształty też dokładne nosa. Zobaczcie, że nos się od razu zmienił. I tak wydobywamy wszystkie te jasne części na ikonie. Jeszcze taka uwaga co do tego. Nie malujemy, że tu jest zakończenie, nie? Jakiś ten i odtąd ten, to nie są kształty takie ucinane, tylko to są kształty obłe. Dlatego ja kazałem robić te kule, żebyście jakby widzieli, że to musi wyjść kształt obły. To nie jest takie ucinanie. Ucinanie to jest we współczesnej ikonie akurat. Rozjaśniam tą część wargi też.
Lekko zaznaczamy podbródek i teraz uwaga, z tej strony jest dużo białego, z tej strony ten sam biały musi być, ale jego jest mało. Tu jest trochę przeciwność niż naturalnie, ale tak to ma wyglądać. I tak rozjaśniamy wszystkie części zgodnie z przykładem. Zobaczycie na przykładzie, macie bardzo dobrze rozjaśnione i tak będziemy teraz wszystkie te części rozjaśniać. Ja za chwilę pokażę już rozjaśnione. W taki sposób. Tam, gdzie trzeba to światło ostrzejsze dać, tam je dajemy. No i po wycieniowaniu już tymi jaśniejszymi kolorami widzicie, że ikona zaczyna ożywać, ma jakiś taki inny już formę. Tak, ja jeszcze spróbuję wam to pokazać z daleka, także przełączę kamerę, może mi się uda złapać to bardziej. O. Zobaczcie, światło powoduje bardzo ładny już efekt ożywienia. Możemy też tym samym światłem tutaj przelaserować lekko te końce włosów, żeby zaznaczyć, że to jest jaśniejsze. Ja sobie to zostawiam zazwyczaj gdzieś tam na koniec. Też nie chciałbym przedłużać jakby filmów, żeby nie ten. I teraz możemy przejść do położenia światła, które będzie światłem ostatecznym, tym końcowym, takim bardzo jasnym. Przygotowujemy sobie biel. Do tej bieli dodajemy jednak, żebyście nie robili super suchej bieli, takiej czystej, bo ona będzie za ostra, ona będzie bardzo mocno świecić. Też z wyczuciem dodajemy sobie tego koloru, który był wcześniej, żeby ta biel nie była naprawdę taka super ostro mocna. Troszeczkę gęściejszy pigment, już nie musimy mieć takiego super rzadkiego, troszeczkę gęściejszy, żeby nam się łatwiej te kreski jakby robiło, ale też nie przesadzajcie z gęstością tego pigmentu. I teraz tak jak macie na przykładzie, robimy po prostu kreski. Ja zrobię przybliżenie. Robimy kreski i uważajcie tak jak one są na przykładzie zrobione. Kamera wam to troszeczkę wyolbrzymi i pokaże w nieładny sposób, ale postaram się. To są takie kreski światła, które trzeba dość precyzyjnie postawić.
To są pojedyncze kreseczki, które nam rozświetlą ikonę.
Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję.
Trzeba naprawdę bardzo się starać, żeby tak samo w oczach. I tak rozświetlamy. Na przykładzie macie bardzo ładnie te kreski położone. Tam był bardzo dobry ikonograf. Więc ja nie muszę jakby wam tego super mocno pokazywać. Tylko musicie być bardzo precyzyjni i to musi być pewny ruch. Kreseczka, kreseczka i zobaczycie, że bardzo ładnie nam się ikona zacznie rozświetlać, ożywać. I w ten sposób ożywiamy końcowo już ikonę. Ja tak jak przedtem mówiłem, oczy zrobię tutaj sobie na końcu, też wam proponuję, ponieważ one są bardzo małe i może być z tym problem. I odtwarzamy, oświetlamy całą ikonę w ten sposób. Nie musimy tym rozświetlać włosów, ponieważ włosy nie muszą być aż tak ostro i chodzi o to, żeby też światło, które pada z ikony, było od wewnątrz, a nie od zewnątrz padającym światłem. I pracujemy na tej zasadzie, rozświetlając wszystkie części ikony bardzo ładnie. Pozostanie nam za chwilę wykonanie brody, czyli ścieniowanie jej, wykonanie korony cierniowej i trzciny, co też ja pokażę, jak to zrobić. Tutaj już będzie zasada fantazji, jak to chce. To jeszcze będą sznurki też.
Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję.
Pozostało nam teraz wykonanie brody. Ja oczywiście wrócę do mojej tablicy i troszeczkę to spróbuję pokazać. Cieniowanie wykonujemy dwoma kolorami, brązowym i czarnym, ale tutaj jest, jak zauważycie na przykładzie, nie jest pokazane, że to są takie bardzo wyraźne kreski, nie, zarostu, tylko jest po prostu wykonane takie cieniowanie kreskowe na samej ikonie. Polega to na tym, że mamy brązowy kolor tam uzyskany na przykład ze sieny palonej i czerni i jest to po prostu na zasadzie cieniowania pierwszej warstwy. Ten schodzimy coraz niżej, coraz niżej, tak, że powstają nam takie jakby włosy i potem czernią robimy tą końcówkę włosów. Ja to pokazuję, a widzę, że w kamerze tego nie widać, więc jeszcze raz na szybko. Gdzie to położyć? Tu. Jeżeli mamy ten brąz, on jest taki, to nie może być czerń, tylko brązowy. Tutaj mi tam wcześniej wyszedł troszeczkę jasny. To jest po prostu cieniowanie na zasadzie takiego nie do końca docieniowania, tak, że nie zalewamy do końca tym kolorem. Cieniujemy pierwszą część włosów, tam gdzie trzeba i później już bardzo ciemnym dokładamy tą końcówkę, żeby ona nam się zrobiła ciemna. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Mam nadzieję, że to tam widzicie w kamerze. I ja teraz postaram się zacząć to robić na brodzie tutaj na ikonie, żeby wam też jakby pokazać. Przyglądajcie się przykładowi, jak to jest mniej więcej wyprowadzone, że to tam nie jest, po prostu idzie o przyciemnienie tego miejsca, gdzie są włosy. Tak są to robione kreski po prostu bardzo delikatnie. I jest w ten sposób wyprowadzana broda i cały ten koniec. I w ten sposób przyciemniamy, wyprowadzamy po prostu, jak ma ta broda wyglądać. Patrzcie na przykład, żeby nie przesadzić z długością brody, bo ponieważ nam się zepsuje twarz. Można w ten sposób doprowadzić do tego, że ta twarz będzie wyglądała dziwnie. Tu jest na przykładzie macie w miarę równą tą brodę, więc Ona też nie może pójść za daleko, ta broda. I tymi kreseczkami sobie tą brodę wyprowadzamy.
Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję.
Możemy lekko też wjechać na to cieniowanie, żeby nam wyszła tutaj broda. Oczywiście to wymaga dłuższego czasu pracy. I tak samo jest z wąsem. W ten sposób wyprowadzamy sobie tą część, czyli brodę. Ja za chwilę już pokażę gotową i później wyjaśnię jeszcze sznurki i cierniową koronę. Ja już mniej więcej to zrobiłem. Zobaczcie, że wysychanie powoduje, że znika ten brązowy kolor trochę, nie? Takie są różne te. Tym się nie należy jakoś nadzwyczajnie przejmować, że teraz będzie fatalnie to wyglądało, tylko po prostu cierpliwie wykończyć i zostawić, ponieważ po zaoliwowaniu ikona się ujednolici, intensywność tych kolorów się ujednolici. Jeszcze taką małą rzecz chciałem Wam powiedzieć, pokazać, czy też wyjaśnić. Zobaczcie, że ciemnymi kreskami, lekkimi pozaznaczałem pewne łączenia. Dlaczego tak się robi? To powoduje, że widzimy, gdzie się kończy dana część i to możemy zrobić to we włosach, tylko to wszystko musi być logicznie, zgodnie ze światłem. Tak, że tutaj jest światło i my sobie możemy zakończyć, jakby podkreślić, że to są czarną kreską, ale ta kreska musi być bardzo delikatna, żebyście nie przesadzili. To nie ma być taka krecha, wiecie, ciężka, tylko taka bardzo delikatna, takie jak światełko, tylko w drugą stronę.
I można w ten sposób też zakończyć wszystkie części, czyli włosy ciemnym kolorem je obrobić. Czyli po prostu dać takie zakończenie. Jak światło gdzieś się kończy, to też powstaje taka kreska. To nam jakby nada wymiaru bardziej takiego, że coś się zaczyna i coś się gdzieś kończy. I już wyjaśniam teraz, na czym polega zrobienie cierniowej korony oraz sznurków. To zrobię na tablicy, żeby sobie nie popsuć przez tłumaczenie ikony. Gdzie my tu jesteśmy? Tutaj. Dobrze. Kochani, cierniowa korona wygląda mniej więcej i sznurek to tak samo, mniej więcej jak włosy. To jest ta sama zasada. Ja spróbuję jakieś kolory tu sobie szybko zrobić, żeby wam to wyjaśnić. Czyli jeżeli jest cierniowa korona, no to mamy takie o, nie, że są zakleszczenia. To jest jedna z warstw cierniowej korony. Czyli po prostu wracamy do przedszkola i robimy ślaczki. I teraz możemy tutaj, że to jest ta druga gdzieś tam warstwa, tak? To musi być logiczne. I teraz po zrobieniu z którymś z kolorów, no wiadomo, że to będzie bardziej brązowy. Ja pokazuję na bardzo jasnych kolorach, żebyście widzieli, co się dzieje. Wyprowadzamy te kształty, które muszą być wyprowadzone do przodu, tak? Czyli jeżeli tutaj ten, no to ta część poszła nam do przodu. Jeżeli ta część, to ta część i ta część. I tak samo jest tutaj. Ta część poszła do przodu, ta już nie, więc ta może wychodzić. Robimy taki, tak jak były wyprowadzane włosy, to jest mniej więcej ta sama zasada. Jak wyprowadzamy sznurek, pokazuję. Sznurek to jest taki kształt, że to są kolejno te węzły sznurka. Mogą być różnego typu, nie? Mogą być krzyżowe, ale ja robię zazwyczaj tylko takie o.
Powstaje mi ten sznureczek. Czego tutaj zaokrąglę. Tak. I teraz końcówki zaznaczę jaśniejszym. Oczywiście możemy użyć trzech rodzajów jasności koloru, nie? To nie muszą być. Muszę tutaj te końcówki też ta sama zasada co włosy. No i tu nam powstał sznurek. Nie wiem, czy tam widać, bo tak ucieka ten kolor. I powstaje nam w ten sposób sznureczek. Możemy użyć tam, że najpierw użyjemy czerni, że ona będzie nam podkreśli ten sznurek, tak? Można go gdzieś wycieniować, że on jest bardziej wygięty, mniej, ale mniej więcej jest ta sama zasada uzyskiwania sznurka co włosów i tak samo jest też z cierniową koroną. Tutaj to wymaga, ja nie będę tego nagrywał, nie dlatego, że mi się nie chce, tylko dlatego, że to by zajęło długo, dużo czasu, a myślę, że zasada jest wyjaśniona, więc to jest kwestia też pobawienia się. Jeżeli macie z czymś problem, to warto naprawdę robić to najpierw sobie, kilkakrotnie gdzieś na jakimś papierze, gdzieś na czymś po prostu poszukać, jak to powinno wyglądać, żeby nie od razu wchodzić na ikonę z jakimiś rzeczami. Ja teraz wykonam już cierniową koronę i ten sznurek, po czym będzie wyjaśnienie jeszcze kilku rzeczy, jak od razu może też pokażę, jak się maluje tą pałkę z bambusa. Nie, to jest bardzo prosty system. To jest kreska, która ma takie zakończenia i one tu są szersze i znowu powstaje to zakończenie. Tak, tutaj schodzimy, ono tu jest szersze i znowu. Ja to tak byle jak teraz robię, ale chodzi o wyjaśnienie po prostu zasady powstawania tego. I potem powstają cienie, tak, że jest.
Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję.
Cień, który pada od światła i w ten sposób to powstaje. Macie wyjaśnione wszystkie części. Za chwilę ja już pokażę, jak mam wykończoną ikonę, po czym puścimy dalsze filmy, które Wam pokażą resztę wykończeń. No więc ja już zrobiłem wszystkie te szczegóły, które należało wykonać, takie jak właśnie sznurki na rękach. Wy to w kamerze widzicie takie przesadzone, oczywiście to nie wygląda tak, ale jakby trudno jest mi to przedstawić Wam przez kamerę, przez to, co widać. Kamera bardzo wyolbrzymia. Później zobaczycie tą ikonę na zdjęciu odpowiednio wykonanym, żeby można było jakby też sobie porównać. Ja też oczywiście używam swojego stylu, więc musicie wziąć pod uwagę, że ja nie maluję dokładnie tak, jak jest na przykładzie, ponieważ już czas, jaki spędziłem w życiu nad ikonami, powoduje, że nie mam takiej wewnętrznej potrzeby. Mam potrzebę bardziej tworzenia czegoś już nowego. Mam nadzieję, że ta praca będzie dla Was też jakoś tam fascynująca i rozwijająca przede wszystkim i że udało mi się wszystko Wam wyjaśnić. W następnych filmach, które puszczę, będą to filmy z innego kursu, z Matki Bożej Korsuńskiej, które wyjaśnią, jak zrobić nimbus, jak go wykończyć, jak zrobić ramkę i jak zrobić napisy. Nie chcę po prostu tego nagrywać kolejny raz, bo jakby po co powtarzać te same czynności, skoro na każdej ikonie one są takie same. Ja oczywiście też wykonam to jakby po swojemu, tak jak ja widzę <clears throat> w tym właśnie moim stylu, ponieważ chciałem dojść do tego, aby ta ikona była w miarę możliwości lekka, miała taki bardziej wyraz współczesny. No i co? Spotykamy się po zrobieniu napisów i wszystkich tych szczegółów, które puszczę Wam z innego już warsztatu, czyli na takim odcinku zakończeniowym.
Podoba Ci się taka forma wideo warsztatu pisania ikon? Pamiętaj proszę o tym, że dzielę się z Tobą swoim ponad 20-letnim doświadczeniem. Nie muszę tego robić darmowo i nie muszę nikogo uczyć, bo sam umiem to robić i mogę pracować. Będzie mi miło, kiedy potwierdzisz przydatność mojego wysiłku nagrywania filmów dla Ciebie darowizną na rzecz fundacji, bym mógł działać jeszcze więcej. Czas poświęcony na tworzenie warsztatu mogę przecież poświęcić na swoją pracę. Nie samą ikoną żyję, potrzebuję też jeść. W opisie filmu masz linki do wspierania mnie. Dziękuję.